Pracowałyśmy przy Kocham Kino, a, a teraz pierwszy raz tak naprawdę spotykamy się w takich specyficznych okolicznościach. Więc i, i, i dzisiaj będziemy rozmawiać o filmie Projekt Floryda.
No właśnie, właśnie.
I bardzo się cieszę, że, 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 że właśnie ten film wybrałyśmy, dlatego że wydaje mi się niebywale terapeutyczny tu i teraz, bo można na niego spojrzeć i optymistycznie, i zupełnie pesymistycznie, tak jak na naszą sytuację tu i teraz związaną z, z, z koronawirusem. Wydaje mi się, że ludzie niebywale różnią się w odbiorze tego filmu. I ja przyznam się, że pierwszy raz, kiedy oglądałam ten film, to widziałam ten świat oczami dziecka, tej dziewczynki Moonee. Widziałam oczywiście, dostrzegałam problemy w tym świecie, ale to był taki ciepły świat na dołkach. A teraz, kiedy wróciłam do tego filmu, to przyznam, że widziałam go głównie oczami dorosłego, widziałam tam problemy i no, nie było, nie był ten film dla mnie tak wesoły jak ostatnio. I zastanawiam się, jak, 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 jak ciebie poruszył ten film i czy ty potrafiłaś spojrzeć na ten świat oczami dziecka i co, co teraz zauważyłaś, oglądając Florydę?
No, ten film, szczerze mówiąc, dla mnie nigdy nie był zabawny <laughs> i nigdy nie był optymistyczny, choć cała jego pierwsza część, a nawet trzy czwarte, to jest taka zachęta Bakera, reżysera tego filmu, do tego, żebyśmy właśnie poszli z tymi dziećmi. My jednak jesteśmy osobami dorosłymi i widzimy, że tam kryje się pod spodem, czai się w ogóle pod spodem tragedia i brak perspektyw po prostu dla tych dzieci, które mieszkają w motelu, w pokoju najczęściej z matkami wyłącznie, które je same wychowują, z matkami, które mają problemy, żeby, żeby w ogóle zapłacić za czynsz w tym motelu, za pokój, żeby zdobyć pieniądze na, na po prostu na jedzenie. No więc cieszymy się, że Moonee, mając te sześć lat, ma przyjaciela, przyjaciółkę, że mają przestrzeń, w której się cieszą po prostu życiem, ale też, ale też wiemy, że Moonee, mimo że taka mała i mimo że taka zadziorna i taka wesoła, to tam jest kilka scen, zanim dojdzie do już takiej oczywistej e, tragedii, tam jest kilka scen, które sugerują, że Moonee jednak jest dzieckiem, które wie, momentami zaczyna wyczuwać już, mimo tego, że ma sześć lat, zaczyna wyczuwać, że coś jest nie tak. Jest taka rozmowa matki w recepcji e, na temat tego, że ona w tej chwili nie może zapłacić tego czynszu, bo nie ma pieniędzy. Moonee niby bawi się tam jakimiś papierkami, coś ona jednym uchem słucha i ona zaczyna już, ona już wie, ona czuje podskórnie, że coś, coś jest nie tak. Także to jest film, który dla mnie był, no przede wszystkim był w ogóle, jeśli chodzi o stronę artystyczną, znakomitym filmem, bo z jednej strony mamy te ferie barw, kolor różowy, pistacjowy, słoneczny, słoneczną przestrzeń tej Florydy i tego Disneylandu, który gdzieś tam, gdzieś tam w tle majaczy, a, a, a z drugiej strony właśnie czujemy, czujemy gdzieś ten niepokój wewnętrzny, to coś, co za chwilę, co za chwilę wybuchnie i to coś, co powoduje, że wiemy, że dla tych dzieciaków, które tam są, praktycznie nie ma przyszłości.
A to, to, to ciekawe, zastanawiam się w takim razie, jak odebrałaś tą relację matki-córki, bo ja za pierwszym razem widziałam tutaj, kiedy jeszcze nie byłam matką sama, jeszcze byłam w ciąży, jak oglądałam ten film, to pamiętam, że ja zobaczyłam tutaj taką wystarczająco dobrą matkę, bo pomyślałam sobie, że najważniejsze jest to, że ona kocha tą córkę, że jest z nią. I to też było tak, że my wcześniej, pamiętam, oglądałyśmy film Niemiłość Zwiagincewa i nawet rozmawiałyśmy troszkę o Florydzie i mówiłam ci, a to taki fajny film, bo w Niemiłości jest tak, że przecież ten chłopiec ma gdzie spać, ma co jeść, ale nie ma tej najważniejszej potrzeby zapewnionej, nie ma miłości, a właśnie w tym filmie ja zobaczyłam, że ta miłość jest i to było dla mnie najważniejsze. Ale teraz, jak y, oglądałam ten film, to pomyślałam sobie, czy ta miłość faktycznie wystarczy. Zwątpiłam w to.
Generalnie ta miłość wystarczy, znaczy ta miłość jest najważniejsza, bo w momencie, kiedy następuje, dochodzi do, do, do sytuacji, kiedy, kiedy, kiedy ten związek emocjonalny miałby być rozerwany, to to jest największa tragedia.
Aha.
Także ta miłość tak naprawdę wystarczy, tylko, tylko no, wiesz, to, to, to jest tak jak mówisz, no ty odbierałaś ten film wtedy inaczej, teraz inaczej go odbierasz.
Mhm.
Ja patrzyłam na ten film teraz podobnie jak wówczas, muszę powiedzieć, to znaczy było dla mnie, było dla mnie fantastyczna relacja matki z tą córeczką, bo, bo ona, ona przecież parę razy wie, że, że po prostu bierze tę córkę i daje jej tę chwilę takiego całkowitego szaleństwa, jak chociażby luksusowe śniadanie a tam w jednym z hoteli znajdujących się w pobliżu.
Aha.
To fantastyczna scena w ogóle. Więc, więc ta relacja matki i córki jest w tym filmie pokazana znakomicie. I to, że to właśnie jest najważniejsze, też jest pokazane. I to, że tego nie można rozrywać, też jest jakby wnioskiem, który wyciągamy po obejrzeniu tego filmu. To znaczy nie można rozrywać tej takiej miłości między matką a dzieckiem. Nie można odbierać dziecku prawa do tej miłości. Trzeba zrobić wszystko, taka, taka, taka jest moja, bo pytasz, jak ten film na mnie jakie zrobił wrażenie, że trzeba zrobić wszystko, jeśli myślimy o różnych systemach, o różnych systemach pomocy społecznej, trzeba zrobić wszystko, nie żeby stworzyć jak najlepsze domy dziecka i rodzin zastępczych, tylko żeby stworzyć matkom samotnie wychowującym dzieci jak najlepsze te bo, bo to jest, to jest, pamiętasz też film System Crasher, czyli błąd systemu.
Tak.
Tam bohaterka, tam z tą bohaterką, czego ona potrzebowała? Ona chciała tylko być ze swoją matką, czego nie mogło, do czego nie mogło dojść, tak? Bo, bo ta matka nie dałaby sobie sama rady z nią. Więc to, co dla mnie było najważniejsze w tym filmie Florida Project, to po, po jego obejrzeniu, to jest to, że cały, cała sprawa pomocy, jakichkolwiek systemów pomocy społecznej powinna się skupić na tym, żeby jeśli jest matka, to żeby jej pomóc. Jeśli jest miłość, jeśli ta matka kocha swoje dziecko, bo nie mówię o patologicznych zupełnie sytuacjach, kiedy, kiedy mamy do czynienia no, z krzywdzeniem przez rodziców swoich dzieci, ale tu tego nie mamy. Tutaj ta matka kocha Moonee, ona, ona, ona zrobi dla niej wszystko i to, żeby i dla niej zrobić też wszystko, dla tej matki zrobić wszystko, żeby ona mogła to dziecko mieć przy sobie i by mogła je wychowywać, no to to jest jakby klucz do klucz i, i, i sprawa, o którą chodzi w tym filmie.
Ja też, do, ja też tak poczułam, że ona jest tak naprawdę ofiarą tego systemu i próbuje sobie jakoś w tej sytuacji poradzić, prawda? A, a, a powiedz, przekładając tą sytuację na nasz.
Znaczy wiesz, bo to jest, bo to mówimy tak, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, ale mówimy z systemu, ktoś, ktoś się dobija do moich drzwi, ale może mąż otworzy momencik. Tak. Więc, więc mówimy systemu i, i, i wiesz, to jest, to jest też coś takiego, że tak jak widzimy teraz, nawet właśnie, bo zaczęłaś od tych czasów pandemii, że próbujemy to wszystko też, co dzisiaj przeżywamy i co oglądamy, jakoś umiejscawiać w tej sytuacji, w której się znajdujemy. Że te czasy też pokazują, że wiele systemów będzie zawodzić, wszystkie będą zawodzić, władza będzie zawodzić. Najważniejsze są międzyludzkie kontakty i ta bezpośrednia relacja człowieka z człowiekiem, choć nie bezpośrednia jak w naszym wypadku naszej pandemii, ale jednak ta, ta, ta czułość na drugiego człowieka, tak? To nieodwracanie się od drugiego człowieka.
My jakby w swoich takich małych może być najwięcej, nie licząc, niestety, jak pokazuje rzeczywistość i dzisiejszy świat, niewiele licząc na właśnie różnego rodzaju systemy, rządy i tym podobne.
Ja, bardzo dobrze, że o tym mówisz, bo ja przyznam się, że mam taką dużą obawę, że my, wielu z nas e, będzie w bardzo podobnej sytuacji jak ta bohaterka filmowa Heli, która żyje przecież w czasach e, po kryzysie gospodarczym w Ameryce i my, nas wszystkich czeka kryzys e, prawdopodobnie. E, też wiele osób teraz traci pracę, prawda? E, pracuje na umowach śmieciowych i być może też będziemy musieli się przebranżowić, nie wiem, właśnie szyć maseczki albo sprzedawać perfumy na ulicy. I to mam taką obawę, że, że to może być też nasza przyszłość.
No to jest osobny temat. To jest bardzo, bardzo, bardzo trudny temat i, i taki, który pewnie nie na tę rozmowę, ale tak, no świat na pewno będzie inny, świat już się zmienia, ale wciąż zmierzam do tego, że i tak w tym świecie, w którym żyliśmy przed pandemią, zobacz, było tak strasznie dużo możliwości do tego, żeby uświadomić sobie, że jak, jakie rzeczy są w życiu najważniejsze. Też zresztą wielokrotnie w naszych rozmowach o tym mówiłyśmy, jakie wartości są, że właśnie empatia, że zwrócenie się na drugiego człowieka, że, że no, taka moralność społeczna i nic to nie zmieniło, nic to nie, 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 nie. Wiedzieliśmy też, że rozpada się cały nasz system, ale to wszystko były takie kropelki, tak jakby nie, jakby nie rozumieliśmy tego, że to my naprawdę, to my jesteśmy tymi, którzy najbardziej mogą zaszkodzić, zaszkodzić światu. Bo my jesteśmy świadomymi istotami. My działamy planowo, my działamy świadomie. I w związku z tym no, mam nadzieję, że ta, ta tragedia, którą przeżywamy, czyli pandemia i to, jak, jak wiele ludzi odeszło z tego świata już w tej chwili, jakie będą skutki gospodarcze tego, tej pandemii, tego kryzysu, to, że to nas w jakikolwiek nauczy, no to jest oczywiście utopia, ale także rządzących i, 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 i władców tego świata, Nauczy, że no jednak człowiek jest najistotniejszy. Nie przepływ pieniędzy, nie biznes, nie efektywność, nie gonienie za pieniądzem, nie gonienie za sukcesem, tylko człowiek i wartości te fundamentalne są najważniejsze. I gospodarka może być na zupełnie mniejszych obrotach i świat też się nie zawali. Więc gospodarka może być na znacznie niższych obrotach i nasza Moonee i jej matka i im podobne mogą znaleźć przestrzeń w tym świecie. Można się, można znaleźć miejsce na zainteresowanie się nimi. Wiesz, to są takie moje utopijne marzenia i myśli, że coś się tu zmieni, że w jakikolwiek sposób, chociaż muszę powiedzieć, że parę było już takich sytuacji w moim życiu, kiedy wydawało mi się, że naprawdę świat się zmieni, że ludzie wykazywali nieprawdopodobną solidarność i nieprawdopodobną taką świadomość tego, co w życiu jest właśnie ważne. Tak było na przykład po śmierci Jana Pawła drugiego, bo to też był cały świat, który był razem w tym momencie, prawda?
Tak.
I nie starczyło na długo.
Mhm.
Nastąpiły takie same, po wszystko wróciło do, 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 nazwijmy to normy w cudzysłowie. Więc ja marzę o takim świecie, w którym właśnie nie będzie taka straszna gonitwa za e, tymi, wiesz, wykresami w do góry biznesowymi na giełdach papierów wartościowych i tym podobne, i tym podobne, i tym podobne, bo to wszystko dotyczy, nie wiem, jednego procenta, dwóch procentów ludzi na tej planecie. E, I to wszystko.
To jesteś optymistką, Grażynko, <laughs> powiem ci szczerze, ale,
No nie, jakoś staram się, dlatego że inaczej to już wiesz, tak. Nawet bym nie miała ochoty rozmawiać z tobą na, na te tematy.
ale to wiesz, to ta, wiesz, podobnie tak naprawdę jak, jak Moonee, bo wydaje mi się, że ta bohaterka, jakbyśmy ją, jakbyśmy chcieli się czegoś nauczyć od tej dziewczynki, to właśnie tego, że Moonee, bo ty uważasz, że ona powoli dostrzega te problemy, ja tego nie zauważyłam, mnie się wydawało, że ona w ogóle nie dostrzega tych problemów i właśnie pomyślałam sobie, że może my też dzisiaj nie powinniśmy się na tym skupiać, nie patrzeć na te problemy i mieć w sobie taką ufność, jak ta dziewczynka mała, i założyć nawet czasem te różowe okulary, takie, które y, pomagają nam jakoś przetrwać tą rzeczywistość i dopiero wtedy, kiedy będziemy na to gotowi, kiedy świat się ustabilizuje, kiedy staniemy na nogi y, i, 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 i wszystko po prostu będzie, no, będzie już łatwiej, to dopiero wtedy przyjdzie czas na korekcyjne okulary, na takie, na takie okulary.
A teraz nie o te Nie zgadzam się z tobą, bo przez cały czas nam zakładano te różowe okulary.
No?
Jak patrzysz na jakiekolwiek media, jak patrzysz na telewizję, jak patrzysz w internecie, surfujesz w internecie, to bez przerwy, bez przerwy zakładają ci różowe okulary na oczy. Pokazują ci przepiękne rzeczy, które mogą stać się twoim udziałem natychmiast. Pokazują ci plażę, z lazurową wodą, pokazują ci sukienki w kolorowe kwiatki, pokazują ci właśnie, no, no wszystko, wszystko, wszystko. Wszędzie ci zakładają te różowe okulary, żebyś widziała ten świat, że on jest piękny, na wszystko możesz sobie pozwolić, wszystko możesz mieć, ale to jest nieprawda. Także, także, także nie, no nie, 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 ja inaczej na to patrzę. A, a co do Moonee, wracam do niej, do tej dziewczynki. Uważam, że ona naprawdę jest dziewczynką, która, która, która wi-, zaczyna rozumieć, bardzo, bardzo szybko dojrzewa, zwłaszcza w tych ostatnich scenach filmu. To jest dziewczynka, która analizuje świat dookoła niej, mimo że się bawi wesoło i, i, i beztrosko, ale tak, to są chwile beztroski, ale ona też obserwuje, obserwuje świat i analizuje bardzo mądrze, dlatego też finałowa scena jest taka, jaka jest. Jedna z najmocniejszych, ale nie, nie spoilerujmy, nie, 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 nie mówmy jaka, ale to jest scena jedna z najmocniejszych, jakie rzeczywiście w kinie widziałam. I jest ona udziałem właśnie tej dziewczynki, nie wiem ile ona miała lat wtedy, jak grała tę, tę rolę Moonee, ona się nazywa Brooklyn, Pra-, Brooklyn Prince, Brooklyn Prince. To jest na, to, to, to trzeba zapamiętać, Brooklyn Prince, bo być może ona gdzieś nam się jeszcze objawi, bo zagrała niesamowicie, niesamowicie. Ale tak sugestywnie, że no tu pewnie można przypuszczać, że jednak zagrała tak, jak czuła, to znaczy zagrała sześcioletnią dziewczynkę, która czuje tak jak sześcioletnia dziewczynka i dlatego, powtarzam, miała świadomość jednak tego świata, który ją otacza.
Ja powiem Ci, że dla mnie ta scena, o której mówisz, i teraz właśnie, żeby nie spoilerować, to osoby, które jeszcze nie widziały filmu, to może już niech nas nie słuchają i potem wrócą do tej rozmowy, ale dla mnie ta scena była bardzo poruszająca, dlatego że to był taki koniec świata złudzeń, koniec tego beztroskiego dzieciństwa i wydaje mi się, że my wszyscy mamy dzisiaj takie bolesne przebudzenie, właśnie koniec świata złudzeń, że nie jesteśmy nieśmiertelni, że nie kontrolujemy w pełni naszego życia. Koniec. I, i ja mam taką ochotę, wiesz, jak ta dziewczynka Moonee, wrócić do tego Disneylandu, do tego świata beztroski i opóźnić tą konfrontację z rzeczywistością, która jest trudna. Ale tak się zastanawiam, bo przecież ten...
To jest twój wybór, Martyna, bo to możesz zrobić w każdej chwili. I ty jako dorosła i ja, i w ogóle my jako dorośli ludzie, no właśnie powinniśmy się starać z jednej strony utrzymywać w sobie ten świat dziecka i tę wrażliwość dziecka, wrażliwość na, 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 na świat, na piękno tego świata, na, nie wiem, trudy tego świata, cokolwiek, ale tę wrażliwość dziecka, reagować troszeczkę tak właśnie jak reagują dzieci, no a z drugiej strony wiedzieć, że te dzieci rzeczywiste też potrzebują naszej świadomości już wyższej. Także to nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś mogła czuć się jak Moonee momentami, zwłaszcza kiedy jesteś ze swoim Leonem.
O właśnie, to też a propos e, osób, które mają dzieci, wydaje mi się, że ten film prawdopodobnie może wywołać głównie emocje, bo my zawsze rozmawiamy o emocjach, emocje irytacji, dlatego że przez cały dzień spędzając właśnie czas w rodzinie, zamknięty, będąc zamkniętym w domu, oglądanie filmu, w którym mamy tak głośne i rozwydrzone, bo niektóre osoby tak odbierają ten film, dzieci, może być, nie wiem, czy to jest dobry <laughs> pomysł dla rodziców i tak właśnie chciałam o tym powiedzieć, ale ja na przykład oglądając ten film mimo wszystko widzę przede wszystkim radość tych dzieci i te wszystkie zabawy cudowne, te sztuczne silikonowe piersi na basenie tej pani, która leży na leżaku, czy takie śmieszne wydawanie dźwięków nad wentyla- nad wentylatorem, nad wiatraczkiem. Nie wiedziałam nawet, że coś takiego jest możliwe. Albo to wspólne jedzenie lodów. Nie wiem, czy pamiętasz tą scenę.
Wzruszająca scena, absolutnie. No jedna, jedna, jedna kulka lodów na trójkę, tak? No kapitalne, kapitalne. No a konkurs plucia? Nie się pobawić w konkurs plucia?
O tak. Ja, ja mam, no i wiesz, to jest właśnie taki, to jest taki jeden wielki plac zabaw dla tych dzieci, ten motel, motel Magic, Magic Castle. E, Ale chciałam cię też, też zapytać, kto,
Wiesz, nie zapominajmy, że to jest wszystko na Florydzie, że to jest wszystko e, obok Disneylandu, czyli to jest wszystko obok tego świata bajki, tak? E, to jest, tu, tutaj trzeba powiedzieć, że Sean Baker, reżyser i, i scenarzysta tego filmu, naprawdę znakomicie to, e, ten świat nam, to, nam pokazał, bo, bo, bo no właśnie, no właśnie, właśnie coś takiego, że z jednej strony masz ten Disneyland, który jest czystym przemysłem i czystym wkładaniem ludziom różowych okularów na oczy i zasłanianiem im tego rzeczywistego świata, ale w taki niezdrowy sposób. I z drugiej strony jest, ta, jest ten świat tych dzieci i, i świat Moonee, która tamtego Disneylandu nie potrzebuje. Ona sobie potrafi stworzyć swój Disneyland, swój piękny, różowy świat, tylko nie można jej w tym przeszkadzać. Trzeba jej dać na to szansę.
A jak myślisz, dla kogo ten film może być dzisiaj terapeutyczny? Bo zastanawiam się, ile z nas, ile osób będzie w stanie zobaczyć ten świat oczami dziewczynki, czyli tak jakby ta, ten projekt Floryda, ten film y, stał się dla nas takim testem projekcyjnym na naszą wiarę w lepsze jutro, na, na, na nasz optymizm.
No <laughs> słuchaj, ten film dużo optymizmu nie daje, więc uważaj, bo to nie jest tak.
Natomiast ten film troszeczkę daje, no, daje głęboką bardzo refleksję, z którą każdy z nas, w zależności od tego, jaką mamy wrażliwość, w jakich warunkach przyszło nam żyć, jakie są nasze zapotrzebowania życiowe, jakie są nasze właśnie systemy wartości, to każdy inaczej go odbierze. Jedni, jak mówisz, powiedzą, że to jest, są rozwydrzone dzieci, a inni powiedzą, że to są dzieci cudowne, które tylko można im zazdrościć, że, że no mówię o Moonee, że, że jest taka, taka dziewczynka. Także bardzo to jest indywidualny odbiór i dlatego to jest też świetny film, że absolutnie reżyser nie sugeruje niczego w tym filmie, nie sugeruje, w którą stronę mają pójść twoje oceny, twoje emocje, musisz zdecydować sama, a właściwie zdecyduje twoja wrażliwość yy, i świadomość. No, tyle.
I dlatego to jest bardzo wartościowy film terapeutyczny, tak jak mówisz, bo reżyser daje nam przestrzeń do tego, żeby wypełnić ten film sobą, swoimi emocjami, bo tak naprawdę kino jest dla nas lustrem, zawsze projektujemy siebie, nasze emocje, wiedzę na ekran kina, więc to też jest ciekawe, żeby jeśli ktoś już nawet widział ten film, zobaczyć ten film jeszcze raz i zobaczyć, jaką drogę w życiu przeszliśmy, bo ja na przykład dorosłam. Ja już nie potrafię zobaczyć tego świata e, oczami tej dziewczynki, ale to też jest dla mnie bardzo ciekawe.
Pracuj nad sobą, bo to jest bardzo złe zjawisko. Pracuj nad sobą.
Obiecuję się poprawić. Grażynko, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i, i, i trzymaj się w zdrowiu w takim razie i z całą rodziną.
Ty też, trzymaj się, pa. Do zobaczenia, do usłyszenia.